Drodzy kochankowie, pamiętajcie o tym. Kto skąpo sieje, skąpo też żąć będzie, a kto hojnie sieje, hojnie też żąć będzie. Każdy z was powinien dawać to, co postanowił w swoim sercu, a nie niechętnie lub pod przymusem, gdyż Bóg miłuje radosnego dawcę. 2 Koryntian 9, 6, 7. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy żądanie dziesięciny naprawdę odzwierciedla nauki starożytnego Pisma Świętego? Czy oczekiwanie oddawania 10% swoich zarobków jest nadal konieczne we współczesnej praktyce wiary? W kręgach religijnych pojęcie dziesięciny wywołało powszechne debaty i spory teologiczne, często pozostawiając wierzących przytłoczonych pytaniami. Czy dziesięcina jest przestarzałym rytuałem ze Starego Testamentu, jak twierdzą niektórzy? Czy przyjście Chrystusa zniosło konieczność oddawania dziesięciny, jak twierdzi część uczonych? Czy wobec braku wyraźnej dyrektywy Nowego Testamentu dotyczącej dziesięciny jest ona jedynie narzędziem do finansowego wyzysku? Pytania te skłaniają wielu do poszukiwania jasności i prawdy pośród mnóstwa wypowiadanych przekonań. Jak odróżnić fakty od fikcji w tej złożonej narracji? Rozwiązanie leży w świętym tekście, oferującym wskazówki dla tych, którzy chcą poznać prawdę. Tak więc, mój drogi przyjacielu, jeśli jesteś tu nowy, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał i aktywować dzwonek powiadomień, aby otrzymywać nowe, świeże filmy na ten temat. Zaczynajmy. Najpierw wspólnie przyjrzymy się temu kluczowemu tematowi, mając na celu ustanowienie solidnych podstaw w zrozumieniu tego, co święte Pisma przekazują na temat dziesięciny. Dzięki współpracy Trójcy Świętej możemy rozwikłać te tajemnice dla każdego oddanego serca. Zbadajmy początki praktyki dziesięciny, która sięga czasów Abrahama, około 1950 PNN, na długo przed napisaniem Pięcioksięgu. W Księdze Rodzaju 14, 18, 20 czytamy o Melchizedeku, królu Salemu i kapłanie Boga Najwyższego, który przyniósł chleb i wino i pobłogosławił Abrahama. W odpowiedzi Abraham oddał mu dziesiątą część wszystkiego. Wyróżnia się to, że koncepcja dziesięciny istniała nawet przed jakimkolwiek formalnym prawem. Akt Abrahama oddania dziesiątej części Melchizedekowi ilustruje zasadę, która podoba się Bożemu sercu. Kiedy darzymy kogoś uczuciem, w naturalny sposób poświęcamy mu czas i zasoby. Jest to widoczne w działaniach Abrahama. Niektórzy mogą twierdzić, że jest to jedyny odnotowany incydent, ale Biblia nie dokumentuje każdego szczegółu życia Abrahama. Jest jednak jasne, że przynajmniej raz, a prawdopodobnie więcej razy, praktykował on dziesięcinę. Ten akt symbolizuje naszą rolę nie jako właścicieli, ale jako szafarzy otrzymanych błogosławieństw.
Problem pojawia się, gdy zaczynamy rościć sobie prawo własności do tego, co zasadniczo należy do Boga. W dziesięcinie mniej chodzi o prawny obowiązek, a bardziej o postawę serca. Osoba, która zdała sobie sprawę z obfitości Bożej łaski i aspiruje do naśladowania Go, nie pyta niechętnie, ile musi oddać ze swoich dochodów. Zamiast tego zastanawia się nad tym, ile może zatrzymać, nie oszczędzając przy tym Boga. W Starym Testamencie wielu pobożnych naśladowców Boga chętnie oddawało dziesięcinę nie z obowiązku, ale z miłości i szacunku do Niego. Na przykład Jakub złożył Bogu ślub po głębokim śnie, zobowiązując się do oddania dziesiątej części wszystkiego, co otrzymał. To prowadzi nas do pytania, po co dawać? Odpowiedź leży we wspieraniu Bożego dzieła. Ważne jest, aby zrozumieć, że podtrzymywanie dzieła Bożego nie jest obowiązkiem rządu. Kontynuując odkrywanie tej fascynującej historii, rozważ subskrypcję i włączenie powiadomień, aby być na bieżąco z kolejnymi spostrzeżeniami. Dzięki hojnym datkom od życzliwych osób najważniejsze misje wciąż się rozwijają. W Ewangelii Marka Chrystus nakazuje szerzyć swoje słowo na całym świecie. Pojawia się jedna istotna kwestia. Kto ponosi ciężar finansowy tej boskiej misji? Odpowiedź leży w dobroczynnych sercach oddanych naśladowców, którzy hojnie przekazują datki, umożliwiając w ten sposób rozkwit boskiej pracy. Zrozumienie motywacji stojącej za takimi datkami jest kluczowe. Ewangelia Mateusza podkreśla, że akty dawania nie powinny mieć na celu publicznego pokazu lub uznania. Zamiast tego motywacja powinna wynikać ze szczerej wdzięczności wobec Boga za Jego obfite błogosławieństwa i głębokiej miłości do oglądania Jego przedsięwzięć. Chrystus zapewnia, że nasz Ojciec rozpozna i otwarcie nagrodzi te szczere gesty. Takie nagrody niekoniecznie są pieniężne, jednak szczere datki wywołują niebiańską radość, pobudzając boskie błogosławieństwa dla darczyńcy. Zniuansowane potrzeby pracowników duchowych często pozostają niezauważone przez wiele zborów. Jednak Bóg jest tego świadomy. W przeszłości przydzielał dziesięcinę lewitom i kapłanom, zapewniając ich pełne oddanie boskim obowiązkom i służbie społecznej. Liczby wyjaśniają tę zasadę, stwierdzając, że fundamentalna wartość datków na duchowe utrzymanie pozostaje niezmieniona, czego przykładem jest Stary Testament. Tymczasem w Nowym Testamencie apostoł Paweł powtarza tę zasadę w odniesieniu do wsparcia Kościoła. W liście do Koryntian Paweł podkreśla, że osoby zaangażowane w świętą pracę polegają na świątyni, jeśli chodzi o utrzymanie, a tym samym podobieństwo do tego, że ci, którzy głoszą Ewangelię, powinni żyć z niej finansowo. Poświęcenie to podkreśla ogromną odpowiedzialność i zobowiązania finansowe, przed którymi stają oddani pracownicy w ramach Bożej misji, odróżniając ich od innych ról.
Chociaż Nowy Testament może nie wspominać wyraźnie o dziesięcinie, ważne jest, aby pamiętać o praktykach Chrystusa. Jako postać żydowska, Jezus przestrzegał żydowskich tradycji, w tym ofiar i innych obrzędów religijnych. Gdyby zaniedbał dziesięcinę, z pewnością pojawiłyby się oskarżenia. Niemniej jednak jego praktyka była bez zarzutu, odzwierciedlając jego zgodność z ustalonymi zwyczajami. Podkreśla to znaczenie wypełniania duchowych zobowiązań poprzez datki od wiernych. W naukach Jezusa pozostaje istotna lekcja dotycząca obowiązków podatkowych i duchowych zobowiązań. Jezus wyjaśnił te obowiązki, gdy wspomniał: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. Jego nauki podkreślały, że wypełnianie ziemskich obowiązków nie zwalnia z obowiązków duchowych, takich jak dziesięcina, zasada podkreślona w Ewangelii Mateusza 23-23. Jezus podkreślał konieczność oddawania dziesięciny bez zaniedbywania sprawiedliwości, miłosierdzia i wierności. W starożytnych pismach istniały dwie metody dziesięciny: składki pieniężne, zwłaszcza gdy transport towarów był niepraktyczny, o czym wspomina Księga Powtórzonego Prawa 14, 24, 26 oraz ofiary z żywego inwentarza i produktów rolnych, niezbędne dla osób znajdujących się w pobliżu świętych miejsc. Stary Testament zachęcał do uhonorowania Jehowy pierwszymi owocami, co było ważną praktyką zapewniającą boskie błogosławieństwa. W dzisiejszych czasach sposób składania datków ewoluował. Podczas gdy obszary wiejskie nadal praktykują tradycyjną dziesięcinę z produktów i zwierząt gospodarskich, kongregacje miejskie dają głównie w gotówce ze względu na struktury ekonomiczne. W związku z tym osoby oddane Chrystusowi są zachęcane do poświęcania części swoich dochodów, żywego inwentarza i zbiorów jako wdzięczności za Boże zaopatrzenie. Niefortunne jest to, że tylko kilku oddanych członków podtrzymuje tę praktykę, podczas gdy inni kwestionują i powstrzymują się, często kierując się chciwością. Poświęcając czas na zastanowienie się nad tymi pytaniami, serdecznie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, a aktywując dzwonek powiadomień, zapewniasz, że te pouczające dyskusje są zawsze na ekranie. Przeanalizujmy jeszcze jedną koncepcję. W pierwszej liście do Koryntian 9:7 apostoł Paweł objaśnia sprawiedliwą rekompensatę za pracę, niezależnie od tego, czy chodzi o pielęgnowanie winnic, czy pasterstwo trzód, wskazując, że robotnicy zasługują na należną im nagrodę. Pomimo niewłaściwego wykorzystywania dziesięciny przez niektórych, wielu oddanych sług pilnie pracuje na rzecz Bożej misji.
Paweł wyjaśnia dalej w pierwszym liście do Koryntian 9, 8, 11, że duchowi pracownicy zasługują na wsparcie, aby ograniczenia finansowe nie utrudniały rozwoju Ewangelii. Niestety, niewystarczające środki finansowe czasami prowadzą do zamykania kościołów, które nie są w stanie pokryć niezbędnych wydatków, takich jak oświetlenie, woda i konserwacja, co podkreśla krytyczną potrzebę wiernego wsparcia społeczności. Właśnie dlatego wkład w Bożą misję jest kluczowy. Księga Przysłów 3:9 radzi: czcij Pana swoim bogactwem, pierwocinami wszystkich swoich plonów. Ta wskazówka służy jako przypomnienie o Bożej własności nad wszystkim. Psalm 89:11 oświadcza: Twoje są niebiosa, Twoja też ziemia. Ty założyłeś świat i wszystko, co na nim jest. Dzieje apostolskie 2:8 powtarzają: Srebro jest moje i złoto jest moje, mówi Pan Wszechmogący. Prawdziwi wierzący powinni pamiętać, że wszystko, co posiadają, pochodzi od Boga, czy to majątek, finanse, czy nawet samo życie. Pogląd, że ludzkość przejmuje na własność boskie dary, stanowi dylemat. Mądry głos powiedział kiedyś: miłosierdzie przed legalizmem. Oznacza to, że hojne dawanie powinno przyćmić surowe zasady. Niektórzy sugerują, że zamożni wierzący dają mniej niż najskromniejsza osoba z przeszłości. Twierdząc, że boskie oczekiwania uległy obniżeniu, nieumyślnie podważają przemieniającą łaskę Nowego Testamentu. Taka perspektywa umniejsza poświęcenie, jakiego Chrystus dokonał dla ludzkości. Konieczne jest zbadanie naszych intencji. Czy wykorzystujemy łaskę jako tarczę, by mocniej trzymać się dóbr materialnych? Nowy Testament obficie pokazuje, że naśladowcy powinni być skłonni do hojności i poświęcenia, a nie wręcz przeciwnie. Podobnie jak w przypadku ziemskich dążeń, duchowa hojność powinna być ceniona. Życie w końcu dobiegnie końca. Kto odziedziczy to, co masz? Co ważniejsze, zaniedbanie wspierania Bożej misji może prowadzić do nieporozumień ze Stwórcą. W pierwszym liście do Tymoteusza 6:17-19 znajdują się wskazówki dla osób posiadających bogactwo. Rozkaż im, aby nie byli aroganccy, ani nie pokładali nadziei w bogactwie, które jest tak niepewne, ale pokładali nadzieję w Bogu, który obficie zaopatruje nas we wszystko dla naszej radości. Czynienie dobra i hojność budują wieczne fundamenty. Wspieranie dzieła Bożego jest podobne do sadzenia nasion. Bez siewu nie będzie żniwa. Dawanie było kiedyś obowiązkowe, ale teraz jest dobrowolnym aktem wiary. Niech błogosławieństwa obfitują dla tych, którzy zdecydują się czcić Boga poprzez dawanie. Naucz się kochać Boga i czcić swojego przewodnika w wierze. Zawsze będziesz świadkiem Bożej niezłomności.
Przechodząc teraz do zastrzeżeń dotyczących dziesięciny, istnieją cztery powszechnie przytaczane powody przeciwko niej. Po pierwsze, dziesięcina jest związana ze Starym Przymierzem Izraela i nie ma zastosowania do współczesnych chrześcijan. Nowy Testament nie zawiera wyraźnych instrukcji dotyczących dziesięciny. Po drugie, tradycyjnie dziesięcina nie wiązała się z pieniędzmi. Zamiast tego wiązała się z oddawaniem dziesiątej części płodów rolnych i zwierząt gospodarskich. Termin alfoli w rozdziale 3 wersetu 10 Księgi Malachiasza odnosi się do miejsca przechowywania ziarna, a nie do pojemnika na ofiary pieniężne. Po trzecie, dziesięcina jest postrzegana jako nieistotna dla osób zubożałych, ponieważ historycznie była przeznaczona dla osób posiadających bogactwo rolnicze lub hodowlane. W związku z tym żądanie dziesięciny od dzisiejszych potrzebujących wydaje się niesprawiedliwe. Po czwarte, dystrybucja dziesięciny nie była powszechna. Można ją było wykorzystać na konsumpcję osobistą i cele charytatywne, a nie tylko na ofiary świątynne. Odnosząc się do tych punktów, można odpowiedzieć w następujący sposób. Po pierwsze, chociaż współcześni chrześcijanie nie są związani Starym Przymierzem, dziesięcina nie jest wyraźnie zabroniona w Nowym Testamencie. Zachęca ona do hojności proporcjonalnej do posiadanych środków. Co więcej, podczas gdy dziesięcina odnosiła się do plonów rolnych i żywego inwentarza w starożytnym kontekście, stanowiły one ekonomiczny kręgosłup hebrajskiego społeczeństwa. Zwierzęta i zboża symbolizowały dochód i utrzymanie. W starożytnych pismach świętych dziesięcina obejmowała trzy rodzaje. Jedną stałą składkę dla lewitów i kapłanów, zapewniającą im możliwość służenia Bogu, inną, coroczną ofiarę składaną w świątyni przez rodziny w celu oddawania czci Bogu i ucztowania, oraz trzyletnią dziesięcinę pomagającą cudzoziemcom, sierotom i wdowom. Rocznie dominowały dwie dziesięciny, jedna na wsparcie duchowieństwa i druga na wydatki związane z pielgrzymkami do świątyni, a także trzyletnia dziesięcina na pomoc zubożałym. Wielokrotne cykle upraw i hodowli zwierząt prawdopodobnie skutkowały częstymi wpłatami, zapewniając utrzymanie urzędnikom religijnym. Praktyka ta odzwierciedla współczesnych chrześcijan, którzy oddają dziesięcinę w oparciu o okresowe dochody. Jak zasugerował apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian 16:2, składki powinny być odkładane co tydzień, odzwierciedlając dobrobyt. Co więcej, król Dawid kładł nacisk na ofiarowywanie Bogu tego, co początkowo od niego otrzymał.
Krytycy twierdzą, że dziesięcina nie miała charakteru pieniężnego, lecz konsumpcyjny. Wiele osób zakłada ignorancję co do dokładnych nakazów Boga, wybiórczo koncentrując się na dziesięcinie, pomijając inne obowiązki wyszczególnione w Pismach Świętych, takie jak ofiary z plonów i zwierząt gospodarskich opisane w Księdze Kapłańskiej. Rodzi to pytania o ich gotowość do przeznaczenia części swoich dochodów na pracę Bożą lub cele charytatywne. Kluczowe jest zbadanie, dlaczego niektórzy opierają się tej praktyce. Niedawne spory przeciwko dziesięcinie ujawniają trzy główne perspektywy. Po pierwsze, niektóre osoby doświadczyły finansowego wyzysku ze strony manipulujących przywódców religijnych lub kościołów, w których nacisk na wkład pieniężny przyćmiewa duchowe pożywienie. Jeśli znalazłeś się w takim środowisku, mądrze byłoby poszukać zboru, który przedkłada zdrową doktrynę nad wymagania finansowe. Po drugie, są tacy, których serca skrywają chciwość. Mogą szukać biblijnego usprawiedliwienia, aby uniknąć płacenia składek, ukrywając się za fasadą pobożności, zaniedbując jednocześnie hojność i miłość. Wreszcie, ignorancja odgrywa znaczącą rolę. Brak zrozumienia może prowadzić do tego, że ludzie odrzucają swoje obowiązki, nie rozumiejąc ich znaczenia. Biblia wielokrotnie podkreśla, że ignorancja lub brak rozeznania często koreluje z duchowym niedostatkiem. Dzieje apostolskie 17:30 przypominają nam, że Bóg przeoczył wcześniejszą ignorancję, wzywając wszystkich do pokuty. Czy zatem dziesięcina jest dziś biblijna? Tak, jest zakorzeniona w Piśmie Świętym i ustanowiona przez Boga. Pozostaje jednak pytanie, czy powinna być praktykowana we współczesnych czasach łaski. Pismo Święte zachęca do radosnego i hojnego dawania, nie podyktowanego prawem, ale napędzanego wiarą i wdzięcznością. Ostatecznie Bóg pragnie, aby chrześcijanie byli hojnymi szafarzami swoich zasobów finansowych, oddając Mu cześć poprzez swoje posiadłości, jako odzwierciedlenie ich miłości i posłuszeństwa. Zastanawiając się nad tymi spostrzeżeniami, jest to świetny czas, aby upewnić się, że pozostajesz w kontakcie z naszymi dyskusjami. Zapraszamy do bycia aktywną częścią naszej rosnącej społeczności. Subskrybując i aktywując dzwonek powiadomień, nigdy nie przegapisz okazji do odkrywania z nami głębszych prawd. Twój udział nie tylko wzbogaca Twoje zrozumienie, ale także wzmacnia naszą wspólną podróż. Naprawdę doceniamy Twój wybór, aby towarzyszyć nam w tych duchowych poszukiwaniach. Podczas gdy niektórzy uważają, że praktyka dziesięciny ogranicza się do Starego Testamentu, ważne jest, aby uznać jej ciągłą aktualność i duchowe znaczenie.
Jezus podczas swojej służby odnosił się do zasad dawania z naciskiem na miłość i współczucie. Mimo że nie rozwodził się wyraźnie nad dziesięciną, jego nauki były zakorzenione we wspieraniu kontynuacji i wypełniania praw ustanowionych w przeszłości. Jest to widoczne w jego dyskursie w Ewangelii Mateusza, który rzuca światło na intencje stojące za prawem, a nie tylko na praktykowanie go bez zrozumienia. Prawdziwe posłuszeństwo nie wynika z obowiązku, ale ze szczerego pragnienia dostosowania się do woli Bożej. Ignorowanie Jego słowa oznacza serce sprowadzone na manowce przez pychę i egoizm. Jako naśladowcy musimy całym sercem przyjąć nauki Chrystusa, w tym praktykę dziesięciny, jako świadectwo wiary i oddania. Mając to na uwadze, szczerze dziękuję za obecność. Wasze zaangażowanie wzmacnia naszą duchową podróż. Do następnego razu niech prowadzi Cię Boża mądrość i łaska.